I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Cześć, jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Lords of the Fallen. W poprzednim odcinku mieliśmy małe P V P na koniec, które nam się nie udało, ale odkryłem parę rzeczy, które chciałbym Wam teraz pokazać. I zacznijmy od tego, że muszę oddać tutaj w moście, jesteśmy w lokacji Most Podniebnego Spoczynku i chciałbym tu oddać przedmiot, który mam do oddania. Różaniec Barossa z przedniej straży.
Vanguards are well versed in infiltrating secluded and hostile territories, and Mournstead is certainly both. Let the presence of this rosary serve as a reminder to you that wherever sin may fester, it will always be found and expunged by the Dark Crusaders. You serve a higher purpose, Crusader.
Miecz pustoszyciela Gregory'ego ma. Wymaga trzydzieści blasku. <coughs> Hmm.
To strive in darkness, in light we...
To było jedno. I teraz tak, chciałbym wam pokazać. Jeśli pamiętacie, na moczarach była kobieta, która była zamieniona w kamień. Udało, sprawdzałem, czy można ją odczarować i udało mi się. Zaraz wam pokażę, jak to zrobiłem. Moczary. Nie chciałbym w świecie umbralnym tutaj podróżować. Wrócę, usiądę jeszcze, odpocznę. Dobrze, jeszcze raz.
I ta kobieta jest tutaj. Była zamieniona w kamień. Trzeba było użyć ręki, wybrać przedmiot do rzucania i wybrać przedmiot, zaraz wam powiem, jak się dokładnie nazywa. Granat Empireum. I granat ten to jest fiołek wypełniony wodą święconą z Empireum, leczy sojuszników z dolegliwości i zadaje fizyczne obrażenia oraz narasta kara wobec wrogów, jednocześnie osłabiając ich odporność na świętość. I za pomocą tego uwolniłem ją. A teraz porozmawiajmy z nią, zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Oh, that is so much better. Life is to be lived, not spent stuck in a reeking swamp, being crawled over by insects. Since you seem to know your way around sorcery, here, this thing's better off in your hands. And good riddance to it. I only had it because I won it in a game of dice. If I'd known what it really was, I'd have left it on the table. Never trust magic. My father taught me that. Well, you helped me out of a fix, so I owe you. But let me work some blood back into my limbs first. I feel like I've been sleeping on a stone floor for a month. Meet me at the bridge. Wilmark and I passed by there, and it seemed as safe a place as any you're likely to find in this dump of a kingdom. Then we'll talk. I don't know exactly what that lamp does, but I'd bear in mind what I said about magic if I were you. I don't know, but I'd bear in mind.
No dobrze, i teraz tak, musimy iść odpocząć do lampy.
Ona pewnie stąd zniknie i pójdzie dalej, a my będziemy mogli podnieść przedmiot. Tak, już jej nie ma i teraz podnosimy przedmiot. Katalizator Wilmarka. No dobrze, to w tej lokacji było na tyle. Przeczytamy zaraz jeszcze amulet, jaki dostaliśmy. Kolejny, kolejna runa. Tu też nie byłem, wychodzi na to. Zwykłe bryłki terrarium. Ciekawe, co tu pominąłem.
Udało się pokonać rycerza. Chodzi na to, że to jest kolejna ścieżka. Tam jest przedmiot, tam jest kolejny kusznik. Lek na święty ogień. Użyjmy kamienia. Kolejna runa. Tam jest ścieżka. Zobaczymy jeszcze na dole, czy coś jest, zanim pójdziemy na górę. To jest to miejsce, które widziałem tu z dołu. Czyli tutaj jest ten przedmiot. Pętla harmonii Szuje. Zobaczmy, co to jest.
Katalizator Wilmarka. Katalizator magii blasku, którym kiedyś posługiwał się mag Wilmark. To jest to. Amulet twardnienia. Zwiększa obronę fizyczną. Ten stary amulet był noszony przez wiele osób i nazywany na wiele sposobów. I choć pozornie uległ zmniejszeniu względem pierwotnego rozmiaru, nie utracił ani odrobiny swojej mocy. A tutaj pętla harmonii Szuja. Za każdym razem, gdy użyjesz magii, twoje kolejne zaklęcie przez krótki czas będzie zadawać większe obrażenia. Rzucanie zaklęć z różnych szkół magii jeszcze bardziej wzmacnia ten efekt. No dobrze. Czyli teraz możemy się do, na górę. Dało się. Duże odłamki deralium. Czyli tak jakby dalszy etap gry. O, to jest drugie, drugie miejsce, żeby wejść do bossa.
Muszę jeszcze raz tam wrócić, żeby podnieść ten przedmiot, którego nie podniosłem. Miecz Reszmesacha. No dobrze. Trochę nadrobiliśmy. Znaleźliśmy loka- lokację, fragment mapki, który pominąłem. Przenieśmy się tutaj, sprawdźmy, czy możemy ulepszyć broń. Sprawdźmy ten miecz, który wypadł. Miecz Reszmesacha. Miecz, którym posługiwał się kiedyś Reszmesach z Perdamu. Reszmesach, który za- założył kult poświęcony sędziemu i wojownikowi. Władał ostrzem z zabójczą gracją. Kiedy grupa ostatecznie rozpadła się w wyniku wewnętrznych sporów, postanowił dalej głosić dobrą nowinę i rozwijać umiejętności walki za morzem. Wymaga dwudziestu pięciu zręczności, ale ma bardzo dobre statystyki startowe. Ciekawe, jak się go dzierży. Mhm.
I tak, sprawdźmy teraz jeszcze, czy którakolwiek z run, która wypadła, jest do mojego miecza. Potrzebuję czterech takich kawałków, żeby ulepszyć swój miecz. Mhm, no dobrze, to na razie nie. Umieść runy. Nadal nie mam. Czy ma coś ciekawego na sprzedaż?
Ah, you again.
Nie.
Hello again, friend. May your path be blessed.
Hmm, chciałbym jeszcze sprawdzić, czy most, o którym mówiła, czy to jest most, na którym walczyliśmy z burzycielem. Chciałbym to sprawdzić. To chyba nie jest ten most, o którym mówiła. Nie, to nie ten lokacja. No dobrze, nie trafiłem. Ale sprawdzę ten quest, żeby go dobrze poprowadzić. Żeby czegoś nie zepsuć.
Myślę, że na tym można było zakończyć odcinek. I w następnym odcinku ruszyć dalej w górnym Calrath. Sprawdzić, co tam się dzieje, co jeszcze nas czeka. Miałem jeszcze wam pokazać, czym rozróżnić potwory, które są pod skarbami. Bo pod jednym z odcinków dostałem w komentarzu poradę, żeby zwrócić uwagę na to, jak się zachowuje skarb normalnie, a jak właśnie który jest potworem. Ale to myślę, że zrobimy już w następnym odcinku. Przenieśmy się już do miejsca docelowego. I w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Liczę na reakcję pod filmem, komentarze. I do następnego. Cześć!
PlayStation.